Nasza przeciętna dieta nie jest w pełni doborowa, czyli jest niedoborowa. I jeżeli odżywiamy się dietą niedoborową, to powstają pewne braki w ustroju, braki witamin, braki minerałów, braki też innych związków, które by utrzymywały nasz ustrój w pełni zdrowia. I w związku z tym, gdy dostrzegamy jakieś niepokojące zjawiska dziejące się z naszym organizmem, to najpierw powinniśmy się zastanowić, czego to naszemu organizmowi brakuje.